Dzień dobry Państwu, minął tydzień w Rzeszów Info, Tomasz Pajęcki, a dziś mamy wspaniałych gości, panią radną Krystynę Wróblewską, już nie powiem były, byłą posłankę R P, tylko panią radną miasta Rzeszowa
Witam pana redaktora, witam państwa.
i pana Tomasza Skoczylasa, kandydata na burmistrza Głogowa Małopolskiego, ale to już jest druga tura.
Tak, witam Państwa serdecznie, witam Pana redaktora, witam Panią Radną. <laughs> Bardzo dziękuję.
Minął tydzień w Rzeszów Info. W zasadzie to chyba kampania w zeszłym tygodniu była takim tematem wiodącym. E, Powiedzcie mi Państwo o swoich odczuciach dotyczących kampanii. Może od pana Tomasza zaczniemy.
Bardzo dobry czas. Przede wszystkim współpracy, rozmowy z mieszkańcami. Odwiedziłem kilkaset domów. Mieszkańcy Głogowa zapraszali mnie do siebie. Przeprowadziliśmy rozmowy nad potrzebami, wyzwaniami, które są na terenie gminy Głogów Małopolski. I to była bardzo pozytywna kampania. Bardzo mi się podobała pod tym względem, że ludzie mówili otwarcie. Panie Tomku, mamy takie wyzwanie. Chcielibyśmy tego, chcielibyśmy dialogu, chcielibyśmy współpracy. I ja widzę, że mieszkańcy tego chcą. Ja te przez, też te przez pięć lat, które od dwa tysiące osiemnastego roku pokazuję w Głogowie, właśnie dialog, współpracę, że można dużo razem wspólnie działać. I, i przez, ten, przez tą kampanię przede wszystkim przewija się jeden, jeden bardzo ważny taki wątek. Wątek współpracy, dialogu i rozmowy z mieszkańcami. Tak bym to podsumował, jeżeli chodzi.
Nikt, nikt skutecznie nie współpracuje z mieszkańcami jak pani Krystyna Wróblewska. Wszyscy tak mówią w Rzeszowie.
No, no, panie redaktorze, jest mi miło, ale myślę, że tak, że ma pan rację. E, powiem tak, e, odczuwam zmęczenie, zmęczenie, ale też taką radość, e, że miałam szansę przeprowadzić bardzo wiele rozmów. Tutaj podobnie jak pan Tomasz, miałam bardzo pozytywne odczucia i mam pozytywne odczucia, kiedy rozmawiałam z mieszkańcami. Kiedy pokazywali mi, pani radna, przyszła radna, proszę, bardzo by nam zależało, żeby poprawić trochę tą ulicę.
Bo chyba nic tak się nie kojarzy dobrze jak uśmiech, prawda? A pani radna się zawsze bardzo ładnie uśmiecha.
Oczywiście.
Zresztą pan Tomasz też i to chyba jest pozytywny sygnał.
Ale ja powiem tak, kiedy byłam na przykład w Bziance, dziękowano mi za to, jeszcze nie byłam radną, ale że udało się pewne rzeczy zrobić przy szkole właśnie w Bziance. Kiedy byłam na Przybyszówce, pokazywano mi, no tutaj fajnie byłoby, żeby tą drogę poprawić. Kiedy byłam na osiedlu Andersa, ludzie zwracali mi pewną uwagę, co tutaj też należałoby poprawić. Czyli ludzie tak naprawdę nie patrzyli na te jedynki, dwójki czy miejsce na liście, ale patrzyli na to, kto jest z nimi podczas tej kampanii.
I czy ktoś jest otwarty, czy nie jest otwarty, jaką ma postawę wobec mieszkańców, prawda? Bo to jest bardzo ważne.
Tak. I powiem, było mi miło, kiedy jedna z pań mówi tak, wie pani co, po rozmowie ze mną, kiedy przeczytała ulotkę, co chciałabym zrobić, mówi, wie pani co, nie przypuszczałam, że będę głosowała na Prawo i Sprawiedliwość, ja będę głosowała na panią, bo po prostu y, Jakby rozmowa ze mną ją przekonała i to było dla mnie bardzo ważne. I zadali mi też mieszkańcy takie pytanie, czy pani w Radzie Miasta będzie współpracować, czy będzie tylko reprezentować swoją opcję polityczną? Ja mówię nie. Dla mnie samorząd jest współpracą, bo tak naprawdę na gruncie samorządu trzeba podejmować bardzo ważne decyzje dla miasta Rzeszowa. I myślę, że podobnie jak w Głogowie, podobnie jak w Rzeszowie, tutaj te wielkie szyldy, one są, bo ja nie ukrywam, reprezentuję Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast tutaj trzeba będzie współpracy, bo Rada Miasta Rzeszowa tak się poukładała, że jednak bez współpracy nie da rady podejmować ważnych decyzji dla miasta. I myślę, że to jest dobre. To jest po prostu dobre.
Tomasz Skoczylas.
I chciałem właśnie coś dopowiedzieć tego, co mówi pani, pani radna. Właśnie bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o samorząd lokalny, jest to, że tu powinna być, być współpraca bezpartyjna. Ja, ja jestem osobą bezpartyjną.
Czyli pan jest otwarty na współpracę ze wszystkimi.
Dokładnie. Ja nie reprezentuję żadnej opcji politycznej, ale w samorządzie lokalnym trzeba współpracować z osobami. Czy to ze strony prawej, czy to ze strony lewej. Najważniejszy jest po prostu, że tak się wyrażę, interes mieszkańców. W tym przypadku ja reprezentuję interes mieszkańców gminy Głogów Małopolski.
I to otwarcie jest bardzo istotne na, właśnie na mieszkańców wszystkich opcji politycznych y, reprezentujących przeróżne środowiska, prawda?
Tak.
To jest, to jest klucz do sukcesu. A proszę mi powiedzieć, co pan chciałby zrobić takiego istotnego, jeśli chodzi o inwestycje w Głogowie?
I jeżeli chodzi o mój program, to jej, on jest jeszcze na stronie internetowej, więc jak mieszkańcy chcą, to jest w w w kropka skoczylas tomasz kropka p l. Tam można sobie wejść, można zobaczyć. Inwestycji, jeżeli chodzi o gminę Głogów Małopolskich, jest trochę, tych wyzwań też jest trochę, jak rozmawiałem z, z, z mieszkańcami. Pierwszym takim wyzwaniem, takim priorytetem to jest przede wszystkim szkoła na Niwie, to jest rozbudowa szkoły na Rudnej, to mówiłem o tym jakby w moim programie i po, po prostu też odbudowa i jakby remont szkół istniejących, przedszkoli, żłobków na terenie, na terenie gminy Głogów Małopolski, poprawienie przede wszystkim infrastruktury rekreacyjno-sportowej, która jest na terenie gminy Głogów Małopolski. Mieszkańcy często pisali do mnie odnośnie parku na Grabinie, który jest przepięknym, zabytkowym parkiem. Trzeba dbać o te drzewa, doprowadzić tą rewitalizację, żeby była profesjonalnie zrobiona dla, dla, dla mieszkańców. I serdecznie zapraszam do siebie na moją stronę internetową, na mój profil na Facebooku. Tam cały czas są interakcje z, z, z mieszkańcami.
Głogów jest niedaleko Rzeszowa, prawda? Czy widzi pani współpracę z Głogowem jako samorządowiec?
To znaczy ja tutaj mogę powiedzieć, że jako samorządowiec tak, ale jako dyrektor Wojewódzkiej Placówki Doskonalenia Nauczycieli przede wszystkim, ponieważ mam podpisane umowy Z, i praktycznie z Głogowem Małopolskim jestem związana na co najmniej siedem lat. Ponieważ podpisaliśmy umowę w, pro, z projekt, w projekt RAPSTEAM, czyli wyposażenie szkół, wszystkich szkół w gminie Głogów Małopolski, w sprzęt komputerowy, w sprzęt robotyczny, świetne zajęcia dla dzieci, dla nauczycieli. Więc ja z Głogowem już jestem umową związana na co najmniej siedem lat. To po pierwsze. Ja bardzo cieszę się, że pan radny mówi o szkołach, bo dzisiaj kandydaci na wójtów, burmistrzów, starostów, prezydentów mówili, taką drogę wybuduję, taki obiekt wybuduję, to zrobię. A ja uważam, że inwestycja edu- w edukację jest inwestycją w przyszłość. I myślę, że z przyszłym burmistrzem Głogowa naprawdę ta współpraca będzie się układać świetnie, ze względu na to, że Głogów, można powiedzieć, jest taką sypialnią Rzeszowa.
Mhm. Właśnie o to chciałem zapytać, czy tak jest z pozycji Rzeszowa, z pozycji radnych Rzeszowa?
Jest sypialnią Rzeszowa, z pozycji Rzeszowa. No nie powiem już jako radna, która y, starała się poszerzać Rzeszów, tu muszę powiedzieć uczciwie, poszerzać Rzeszów, że no nie, nie chyba tak daleko w, o Głogów nie.
Mhm. Za, za daleko.
<laughs> Za daleko, ale współpraca w ramach takiej aglomeracji, e, wszystkiego blisko, blisko lotniska, a blisko Rzeszowa jak najbardziej, bo wydaje mi się, że no, jest to wskazane, żeby z tymi wszystkimi gminami wokół e, właśnie miasto Rzeszów współpracowało.
Za daleko.
Miasto Rzeszów, no muszę powiedzieć, że jest takim liderem, który powinien narzucać pewne trendy, ale te trendy, które będą owocować pewną wspaniałą współpracą. I dzisiaj muszę powiedzieć, że rozmawiałam nawet z jednym z dyrektorów rzeszowskich szkół, z rzeszowskiego liceum, z panem Wanatem, też radnym gminy Świlcza.
Świlcza.
I właśnie tutaj taki pomysł mi się zrodził, że trzeba zaangażować młodzież rzeszowską, ale i okoliczną młodzież do tego, żeby przypominać sobie o bohaterach tych regionalnych, żeby młodzież trochę więcej o nich wiedziała, kim byli, czym się zajmowali. Tutaj w okolicach Głogowa też mamy wspaniałych bohaterów. W Rzeszowie, prawda? No mamy dzisiaj wspaniałe ulice Zbyszewskiego, Kotuli, Solarza. No trzeba powiedzieć o tych, żeby młodzież więcej coś na ten temat wiedziała.
O Zbyszewskim to nawet niektórzy pisali pracę magisterską, prawda?
Oczywiście, tak, rola naczelnika miasta Rzeszowa Zbyszewskiego w powstaniu styczniowym w Galicji. No, pisałam o nim pracę magisterską, ale z drugiej strony y, postać nietuzinkowa. I myślę, że takich postaci nietuzinkowych na terenie czy to gminy Głogów Małopolski, czy to miasta Rzeszowa jest dużo. Ale muszę powiedzieć, że młodzież naprawdę niewiele o nich wie, ale jeżeli sama młodzież się w to zaangażuje, będzie szukać w źródłach, a my jako, ja jako historyk i myślę, że wielu będzie się starało, to tak. Natomiast cieszę się, panie y, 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 szanowny panie kandydacie, że myśli pan o szkołach i to jest naprawdę miód na moje serce.
Kandydacie.
Cieszę się. Ja mogę powiedzieć ze swojej strony, że jeżeli chodzi o poszerzanie Rzeszowa, to pan prezydent Konrad Fiołek powiedział, że nie będzie poszerzał Rzeszowa, nie będzie poszerzał o okoliczne sołectwa i gminy, ponieważ y, mieszkańcy Głogowa nie chcą tego poszerzenia.
Nie chcę, oczywiście.
I ja tego poszerzenia też nie chcę i będę robił wszystko, żeby po prostu Głogów się nie poszerzał.
Ale mimo wszystko chyba należy Głogów z Rzeszowem zbliżać, na przykład komunikacją, prawda?
Komunikacją, ale trzeba współpracować. Ja dlatego nawiązuję do tego tematu poszerzenia, ponieważ w sieci, jak i w social mediach pojawiają się informacje, że ja chcę przyłączyć Głogów do Rzeszowa. Informuję wprost.
Ale przecież ja panu powiedziałam, że ja też nie chcę przyłączyć.
Dokładnie. Nie chcę, nie jestem za tym, prezydent Fiołek też tego nie chce. Ale ja muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz odnośnie właśnie edukacji, historii. Od kilku lat wspólnie z panem Robertem, z panem Krzysztofem prowadzimy taką stronę na Facebooku Kocham Głogów Małopolski. Mieszkańcy przynoszą zdjęcia, przynoszą różnego rodzaju takie historyczne.
Jestem w tej waszej grupie i oglądam.
Tak, przepiękne są, bardzo polecam. Jest to, można nazwać to już takie muzeum cyfrowe. Zrobiło się i to się zrobiło społecznie, z potrzeby mieszkańców. Mieszkańcy sami przynoszą te zdjęcia, przynoszą różnego rodzaju umowy, akty, yy, podpisania różnych tam yy, działań na, na budynki. Jest to po prostu przepiękne. Możemy zobaczyć, jak ten Głogów, jak ta historia się zmieniała.
Jak ten Głogów się rozwijał i zmieniał.
Tak, ja jestem tym zafascynowany. Jeżeli ktoś z Państwa nie był, Kocham Głogów Małopolski na Facebooku. Przepięknie jest to prowadzone.
A zadam takie pytanie, ponieważ jest tutaj radna miasta Rzeszowa. Czy, no przyszła, no za, za parę dni będzie już radna oficjalna, ale czy komunikacja miejska rzeszowska może dojeżdżać do Głogowa, czy nie?
Przyszła radna jeszcze, jeszcze, tak.
Czy to jest za daleko?
Ja uważam, że jak najbardziej może, ponieważ młodzież z Głogowa dojeżdża do rzeszowskich szkół. To jest po pierwsze. Wspólny bilet byłby fajny, żeby to wszystko miało ręce i nogi, ale też bardzo dużo osób z Głogowa dojeżdża do pracy w Rzeszowie. Więc ja myślę, że to jest kwestia, żeby usiąść, żeby wójtowie czy burmistrzowie okolicznych, którzy są wokół Rzeszowa, żeby usiedli do rozmów i żeby to po prostu zafunkcjonowało. Bo ja myślę, że to wszystko, co robimy, jest dla ludzi. I czy to jest Głogów, czy to jest Rzeszów, to tak naprawdę to ci sami mieszkańcy, ten przepływ ludzi jest ogromny, jest bardzo płynny, więc myślę, że byłoby to bardzo ciekawe rozwiązanie.
Jest bardzo płynny. Mhm.
A tak naprawdę no, mnóstwo ludzi, którzy pracują w Rzeszowie, mieszka w Głogowie. No i myślę, że to dla mieszkańców jak najbardziej.
Co na to Tomasz Skoczylas?
Ja uważam, że Gmina Głogów Małopolski jest przepiękną gminą do życia, do rozwoju, pod względem turystycznym, jak i pod względem także gospodarczym. Po drugie, jak chodziłem, rozmawiałem z mieszkańcami, na przykład z mieszkańcami Wysokiej Głogowskiej, oni chcieliby lepszego połączenia komunikacyjnego z miastem, z miastem Rzeszów. I tak, dialog, współpraca, najpierw rozmowa z mieszkańcami, wypracowanie porozumienia, czego oczekują i będziemy to robić. Jeżeli takie będą oczekiwania mieszkańców gminy Głogów Małopolski, żeby usprawnić ten transport, to oczywiście rozmowa i dialog jest bardzo ważny, no i trzeba słuchać głosu mieszkańców. To jest podstawa dobrego rozwoju samorządu, zwłaszcza lokalnie.
A bo takie też pojawiają się petycje dotyczące biletu dla młodzieży, a tak naprawdę dla wielu mieszkańców szerszej grupy społecznej, darmowego biletu dla mieszkańców. Czy w Głogowie taki darmowy bilet jest możliwy, na przykład do Rzeszowa, czy nie?
No tak, to wszystko, no trzeba zobaczyć, jak będzie wyglądał budżet. Trzeba przede wszystkim przeprowadzić rozmowy z mieszkańcami. Trzeba będzie porozmawiać także z, z Rzeszowem.
Mhm.
Jeżeli mieszkańcy będą chcieli, jeżeli będzie na to możliwość.
Bo w zasadzie to chyba jest i opłacalne dla Rzeszowa, i dla Głogowa, bo przecież mieszkańcy zostawiają pieniądze.
Ale przede wszystkim po pierwsze, a po drugie, wtedy można zostawić samochody w domu. I to jest, wydaje mi się, że bardzo ekologiczne, kiedy mówimy o ogromnym zanieczyszczeniu.
No właśnie. W latach dziewięćdziesiątych, kiedy ludzie chcieli się przeprowadzić na przykład do Głogowa, mówili, a no to to jest troszeczkę za daleko, czy do Wysokiej Głogowskiej, jak ja dojadę do pracy. Teraz te czasy się zmieniły, a w przypadku właśnie takiego na przykład darmowego biletu całkiem możliwe, że ludzie zupełnie stracą ten, to, to poczucie dystansu. To jest bardzo istotne chyba z punktu widzenia nawet pracowników.
Ale są, w miejsc, są miejsca w Polsce, gdzie taka darmowa komunikacja jest. Ja zresztą w swoim programie wyborczym to napisałam, ponieważ tego oczekują mieszkańcy, a przede wszystkim seniorzy, bo gro seniorów, którzy ma bardzo niskie emerytury, pewno chciałoby nawet pojeździć po samym mieście Rzeszowie, czy dojechać do lekarza, czy dojechać gdzieś do miejsca kultury. I dla nich wyjazd też jest kosztem dużym. I pamiętam, jak jedna pań, z pań y, mówi tak, wie pani co, ja jestem seniorką, bardzo by mi zależało na tym, żeby komunikacja miejska była dla seniorów bezpłatna. Ja mówię, to proszę popatrzeć na drugą stronę mojej ulotki, właśnie to jest zapisane. A dlaczego tak mówię? Ponieważ ja byłam w polskim parlamencie wiceprzewodniczącą Komisji Senioralnej. I szanowni państwo, to, że zaangażowałam się w trzynastą emeryturę, to, że właśnie wiele rzeczy, ta właśnie dla seniorów, karta dla seniorów, pewne zniżki, ale to wynika z tego, że no, pracowali seniorzy całe życie na swoją emeryturę.
I wydaje mi się, że to się im od państwa po ludzku należy. Od tego mamy samorządy, od tego mamy podatki, żeby zastanowić się, jak te podatki rozłożyć. I ja, ja powiem tak, ja będę radną, która owszem będzie dbała o rozwój infrastruktury, bo to jest bardzo ważne, infrastruktura drogowa, infrastruktura kolejowa, dojazd do lotniska i tak dalej, i tak dalej, to jest bardzo ważne. Ale przede wszystkim ta inwestycja w człowieka, że żeby ten człowiek czuł się w swoim środowisku bezpiecznie, żeby był wdzięczny właśnie za to, że dostaje coś, co tak naprawdę po ludzku mu się należy.
Pan Tomasz, co dla seniorów?
Jeżeli chodzi o temat seniorów, to w samej gminie Głogów Małopolski jest ponad dwadzieścia trzy procent seniorów.
Mhm.
Przede wszystkim zrobienie tej gminy bezpiecznej, przyjaznej. I, i ta, ja cały czas będę podkreślał, współpraca i rozmowa, to jest bardzo ważne. Te miejsca takie jak Staw Traczewskich, te miejsca takie jak Grabina, dostosowania dla mieszkańców, dla osób niepełnosprawnych, dla seniorów są, są tak, są, są, są po prostu bardzo, bardzo ważne i też dedykowane akcje, profilaktyki zdrowotne pod, pod osoby starsze.
Kluby seniora.
Cały program senioralny jest też u mnie na, na stronie, na Facebooku. Jeżeli mają tylko Państwo ochotę, to jak najbardziej można się z nim zapoznać, ale grupy właśnie senioralne, osoby starsze, często z nimi rozmawiam, jestem. To są za tym właśnie za, za zmianą, za taką właśnie rozmową, współpracą, też zagospodarowania ich czasu, żeby też było coś dla nich jakby w tej gminie Głogów, Głogów Małopolski.
A ja muszę podkreślić jedno, że seniorzy dużo lepiej potrafią sobie zorganizować czas niż ludzie młodzi. I ja też w Radzie Miasta będę starała się zmobilizować ludzi młodych do działania, bo siedzenie przed komputerem w internecie to nie jest zdrowy styl życia. Młodzież trzeba trochę od tego odciągnąć i żeby spędzili trochę czasu również z seniorami, a od seniorów młodzi się mogą bardzo dużo nauczyć.
Tak, i zapraszam do Głogowa Małopolskiego, właśnie to, co mówi pani radna, żeby troszeczkę odejść od telefonów, od komputerów. Mamy przepiękne lasy, bór, tam biegamy, w związku z czym...
Byłam tam właśnie na takim ognisku u Was, który sołtys zorganizował i to było świetne, naprawdę jeszcze w czasie yy, poprzedniej kampanii wyborczej uważam, że właśnie to środowiska wasze są bardzo fajnie zorganizowane.
Tak, potwierdzam.
Piękne okolice, lasy, to, tego i fajni ludzie, i tego mieszkańcom Rzeszowa również brakuje i pewnie chcieliby y,
I fajni ludzie, i przede wszystkim fajni ludzie.
Przyjedziemy do Głogowa.
Czasem trochę spędzić czasu i pójść na przykład na grzyby.
Spędzimy.
Zapraszamy. Przepiękna gmina, zapraszamy. Głogów nie jest, ja uważam, że to nie jest sypialnia, to jest miejsce, to jest gmina, która się bardzo dobrze rozwija pod względem turystycznym i gospodarczym, tylko trzeba dać jej nowy impuls, mieszkańcy tego chcą, pozytywnie, współpraca, dialog jest podstawą.
Ale sypialnia to znaczy, że właśnie ludzie tam chcą być, chcą odpoczywać, chcą mieszkać, a do pracy przyjeżdżać
Tak.
W pewnym sensie to też jest sypialnia, ale tak nie do końca, bo to jest też miasto, które ma swoje cele i możliwości.
do Rzeszowa. Tak. Tak. No i jest w strefie ekonomicznej, to też nie wolno zapominać, że ta strefa się dobrze rozwija.
Tak jest. Moimi gośćmi byli Krystyna Wróblewska, radna miasta Rzeszowa, już nie były, już nie były poseł, bo tak kiedyś powiedziałem, i Tomasz Skoczylas, który jest kandydatem na burmistrza Głogowa Małopolskiego.
Bardzo. <laughs> Poseł ósmej kadencji. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję i życzę powodzenia.
Dziękuję serdecznie.